Jestem Olga Burowa-Rychlik. Urodziłam się w Kijowie. Zajmuję się zajęciami z maluszkami umuzykalniającymi. Jestem matką dwójki dziewczynek, które śpiewają i odbierają muzykę jako powietrze.
Podajmy sobie ręce, już powitania czas, w zabawie i w piosence muzyka wita nas.
Jak to wyszło? Szukałam dla swojego dziecka rozwiązania, bo jestem po Akademii Muzycznej i bardzo klasycznym nauczaniu. Jestem pianistka z zawodu. I chciałam jej dać też taką możliwość takiej ucieczki, którą kiedyś podarowała mi moja akademia. Tak? I w ogóle do czynienia z muzyką. Zaczęłam szukać różne możliwości i znalazłam gordonki.
Mama, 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 mama.
Zajęcia gordonowskie. Facet, który zastanowił się, dlaczego wszyscy potrafią mówić, ale nie wszyscy potrafią śpiewać. Może problem polega na tym, że nie w prawidłowy sposób doświadczamy muzyki. Jestem bardzo za tą metodą, bo ona nie ma sufitu nad sobą. Nie ma takiego, że musisz koniecznie zaśpiewać tą piosenkę, powtórz 40 razy, no powtórz, no jeszcze raz, jeszcze tak, tak. Jak nie powtórzysz, to normalnie nie wiem co. Jest tylko, że a bawimy się. A coś słyszysz w tle? Podoba ci się to? Zastanowimy się nad tym. To jest dla wszystkich dzieci, którym rodzice potrafią dać czas, możliwość. To jest wspieranie tego dziecka w tym, żeby muzyka dla niego się zrobiła czymś ważnym, dostępnym i zrozumiałym.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest.